Cześć, siemanko wam wszystkim, z tej strony Simon, a to jest, yy, ze mną dzisiaj jest Przemas.
Siemano.
No i to jest nasza nowa wspólna seria, y, więc po prostu sezony współpracy, y, czy jak, czy jak wy wolicie to nazwać, nie wiem, we dwójkę raźniej, czy coś w tym stylu, jeszcze jakiś tam dopisek będzie, no to jedziemy z meczem, gramy Bayernem w dzisiejszym spotkaniu.
No, dokładnie. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Dwa spotkania na odcinek.
W dzisiejszym, w dzisiejszym odcinku, no.
Dobra, więc mamy pierwsze spotkanie z naszym przeciwnikiem Real Madryt. No to zobaczymy, jak nam pójdzie. O nie.
Ronaldo.
Uruchomiony Cristiano co zrobi? To jakieś podwojenie krycia skoknie.
Kuźwa. Znowu ten łysol z Madrytu.
Lama przeskoczył chyba, nie?
Jakiego lama? Benatie.
Benatia to był?
Tak, był Benatia.
A jo, tu masz Lama. O Boże, no słabo, słabo. Słaby początek. Teraz musimy wyrównać i wyjść na prowadzenie.
No. Kurde, czemu nie robi Ronaldo top?
Masz Robena miałeś.
Ale wolny jest.
Dobra, to ty będziesz strzelał chyba.
Dobra.
No ty.
O, jest Robben, okej. Kurde, tamten Ziguś już tam stoi. Ale to się tutaj wykminie.
Arjen Robben!
Kuźwa. Łos.
Dobra piłka do Ribery'ego.
Ładnie Ziguś. I wciepa.
Dawaj Ribery coś tu wciepa i mamy bra... O kurde!
Ale jest rzut rożny, co tam, to tak, to taki wariat.
No jest rzut rożny, ale mi się wydaje, że to...
Lewandowski, nie?
Nie, Müller chyba. Lewandowski to był tam dalej. Aj, nie trafiłem.
Kosa, kosa!
No, masz kosę i rzut karny.
Dokładnie. Brawo, o to chodzi, Przemas.
No o to chodzi, no to obroń to.
A kurde zanurkował jak zwykle. Neuer, Neuer, Neuer Dance.
No i czy będzie bramka, czy, czy będzie Ronaldo, Pe Penaldo? Broni Neuer! O, masz farta.
Wiedziałem, że tam się patrzył, no to obroniłem.
Robert. Robben może zgrać, dobra piła. Robert Lewandowski. Lewandowski, jest bramka jeden do jednego.
Ładnie.
Bramka do szatni. Dobre podanie od Robbena i jeden do jednego.
A akcję zaczął Manuel Neuer.
Dobrze, Ribery, Frank Ribery, ależ strzał poprzeczka. I ogólnie spoko.
Pewien ma większą agresję.
Ale uwaga, James Rodriguez, James za łatwo, za łatwo, brawo Neuer, wybij.
No panie! <laughs>
Bez komentarza, nie.
Patrzajcie. Benatia. Nie, Błatek czy Benatia? A może Neuer samobuja strzelił? Nie wiem, tam jakiś wrestling.
To już, to już zostawiamy wam do komentowania. Ja mówię, bez komentarza, co tu się wydarzyło.
Dobra, kto strzelił tego samego boje, samobuja? Neuer? Neuer? Nie.
Benatie pokazują.
To Benatia.
Frank Ribery. Ribery. Frank Ribery. Rzut karny musi być.
Karny.
Nie ma karnego. Jedź czel.
Nie!
Słupek. Przecież tam powinien być rzut karny, no. Robben.
Co tam? A tam Błatek z przodu, kuźwa.
Arjen Robben.
Jest karny!
Karny! Tak.
Ale dobrze, bo to już ratowałem się tą sytuacją.
Dobra, kim wykonywać karny, karnego? Robbenem? Nie, Miller ma najlepsze statystyki, okej.
Obojętnie, po prostu strzel gola.
O, chyba źle strzeliłem.
Mülleri. Jest bramka, dobrze. Mamy dwa do dwóch. Dobra, gramy. Nie.
Ajajaj.
Już ledwo ratował piłkę. Aj, no i co?
Dobra.
Koniec pierwszego spotkania. Remis dwa do dwóch. No i co?
Bardzo dobry szpil.
Dobry, dobry początek. No i co? Zaczynamy drugi mecz. Kurde, nie mogę, nie umiem tak jak lewy zabiera piłkę z połowy. Wtedy nikogo dobrego z przodu nie ma. No i Ramos, Ramos, brawo Neuer.
E, może od razu zaczęli grać ofensywnie.
Możliwe. Toni Kroos. Wrzutka na Ronaldo, wybijamy. Jeszcze Robenik, brawo. Jestem tutaj Robertem sam. Robert, ej, faul, dawaj, graj, graj. Lecimy w dwóch. Na Sweaty.
Albo... Kurwa!
Albo... Tak to zrypałeś.
No ja widziałem już na, minimapie, na minimapie jak ten, jak on wychodzi.
Ale to mogłeś podać. Robert Lewandowski.
Jakich jest mało z tyłu.
Thomas Müller. Dobra, jest bramka, już myślałem, że podasz. jeden do zera, Bayern München. Dobra, mamy piłkę Robert. Dobra piłka do Roberta, Robert Lewandowski. Lewandowski, dwa zero Bayern.
Cwaj!
czterdziesta trzecia minuta. Alaba na Lewandowskiego.
Alaba w środku.
Super piłka, Lewandowski, Lobek. Minął bramkarza, Robert, hat-trick.
Nie, nie hat-trick, tylko Miller strzelił.
Z karnego chyba, nie?
No.
A, to możliwe, ale Robert i tak spisuje się doskonale.
Coś ten Ronaldo u nich jest niewidoczny.
No. No jak ma być widoczny człowiek, jak taka obrona jest świetna. Benzema. Okej, okej. No niestety.
Ajajaj.
Niestety też w czterdziestej piątej minucie strzelają bramkę na trzy do jednego. Arjen Robben, dolna piłka do Ribery'ego, Ribery jest bramka. Nasze firmowe zagranie
Z y, wirtualnych klubów.
z Adrianem Skapim i tak dalej.
Patrz, i teraz idzie kontra. Nie wykorzystając sytuacji się mszczą. Mówiłem.
Przełączyło, przełączyło mnie w ogóle zawodnika, nie?
I samobój. Alaby. Nie wykorzystając sytuacji się mszczą. Pamiętajcie.
No i znowu ten, znowu samobój w meczu, nie? Thomas Müller obrócił się, podanie do lewego, Lewandowski pięć dwa, teraz to już na pewno ma hat-tricka.
Jest hat-trick.
Ale błąd, Robert, Lewandowski, Müller, Müller do Robbena, Arjen Robben, czy będzie dolna piłka?
Dobra, Miller niech też ma hat-tricka.
Jezu, co ja zrobiłem?
Już lepiej wrzuć na Roberta. Robert! Ładna bramka.
I to jest, i to jest właśnie te, ten trik Robena. To wszystko było zamierzone, moi ludzie. Nie bierzcie to po, pod uwagę, że mówiłem, że nie to chciałem zrobić. To jest po prostu taki trik.
Ale ładna bramka z główki Roberta Lewandowskiego. Ile to...
Gdybyś to FIFA, gdybyś to FIFA czternaście powiedział, to by wszyscy by cię wyśmiali.
No dokładnie, ale już mamy wynik siedem do dwóch. Koniec spotkania.
I koniec.
Drugi mecz wygrany siedem do dwóch. No i oczywiście tutaj łatwiej się grało, przyjemniej.
Bo na własnym boisku.
No dokładnie. Także co, po dwóch spotkaniach mamy cztery punkty. No i zobaczymy, jak będzie w następnych odcinkach. Także to na tyle.
Także trzymać, no, trzymajcie się ciepło, komentujcie, łapkujcie, e, komentujcie, subskrybujcie, e, wbijajcie na nasze fanpage, trzymajcie się, trzymajcie się ciepło i cześć!
Siemano.